Pięknie. Nie, jednak się nie uda. Uff. <laughs> Czemu to musiało być czasowe? Niech zgadnę. Walka z przeciwnikiem. A najpierw zbierzemy to. I następny sandbox. Czy sand circle. <laughs> Mhm, jak zwykle. <coughs> Sorki. No ale to... Ej. Nie ma.
Farah?
Jesteś tutaj, laseczko? Nie, nie. Dobra, cofniemy się, bo to akurat mogły być to kluczowe sekundy. Okay. Hello, anybody here? Is that you? Yes, it's me. Jasne, że tak. Po co ona miałaby się ruszać? Giń, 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 giń. No, siema laseczki. Ej. Nie przeszkadzaj mi, jak ja tu wsysam twoje koleżanki.
Giń. Giń, tak, w poślada. Dokładnie w poślad trzeba atakować. Albo w brzuch. Ciekawe, czy znów jej w poślada wbije. O nie, teraz w powietrze. Jej, w plecki. No, tych przeciwników to ja mogę zawsze bić. No właśnie, to były te. To było fajne. No. Zabij, zabij. Jej, w pośladki, dokładnie. A teraz schowaj mieczyk. Bardzo ładnie wyuczony chłopiec. No, wiem, że tam to jest. Spoko loco lucy spontan, stary.
Farah!
Faro, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Dlaczego mnie opuściłaś? Dam sobie nerkę wyciąć przez to. <laughs> No tak, i oczywiście nie wiadomo, dlaczego nas zostawiła i poszła gdzieś dalej. O, będziemy z nią tam coś zabijać. No ładnie. Tak, chcemy zasejwować i pięknie progres idzie do przodu.
Done. I'll start the story from here next time.
Bardzo mi się to podoba. No, napinaj, stary, napinaj. Pewnie trzeba zrobić tak.
Where are you?
<laughs> Jednak nie.
Hello?
Dobra, jednak nie tak. Nie, zapomniałem o tym. Nie, nie chcę. Nie.
As you wish.
Okej. Faro. O, widzisz, tu jest...
Farah? Stay there! I'll come to you!
Are you there?
I'm in here. No to ciekawe, bo przed chwilą tutaj byłaś. Jakbyś poczekała, to bym ci pomógł. Ale oczywiście nie poczekałaś.
Farah!
Co za babka. Czego nie rozumiesz? Poczekaj. No tak, prawie bym spadł przez nią. No i znowu to. No dobra, idziemy dalej. Hop. Dobra. Czy wreszcie poczekałaś na mnie?
Help me.
Czego nie rozumiesz w słowie poczekaj?
I'm coming!
What took you so long?
Just frolicking about the palace.
No. Okazało się, że mają przy okazji wystawę mamutów, która mi się bardzo spodobała. I musiałem ją obejrzeć. Dlatego też zostawiłem cię na pastwę losu tutaj. I teraz oglądamy co chwila <laughs> ściany, podłogi. Ej, chłopie. Nie ma takiego wstawania, co? No. O. Oj, oj. Boli? To dobrze. Jej, kamera tu się tak gubi. To jest straszne. Nie ma takiego wstawania. Jeszcze coś? Nie, następna. No już gin. Gin, gin.
Ech. Więcej nas mama nie miała. Okej, w tych pomieszczeniach ta kamera wariuje. Tak, właśnie. I cię zabijemy. Koniec. Koniec. Nie. Jeszcze jakiś czas już <laughs> temu o tym mówiłem, że przesadzają z ilością przeciwników. Dobra. Chciałbym wszystkich przeprosić za twórców gry, którzy zrobili skaczącą kamerę, która po prostu jest porąbana jak 150. Ale to taki mały szkopuł. O, będziemy się bawić światełkiem. Jej, bawimy się światełkiem. Światełko otworzy nam drogę dalej. U, już do wieży.
Done.
No ładnie.
I'll start the story from here next time.
Don't leave me. My love. Please don't leave me.